Witajcie kochani. Dzisiaj mamy dosyć napięty dzień, czeka nas dużo prac w gospodarstwie, ale w pierwszej kolejności zaczęłam od zostawienia łapki na kreta. Zobaczymy, jak się ona sprawdzi, bo nie dajemy sobie już rady. Żadne metody nie działają, żadne śledzie, żadne szmaty napychane w dziury. Ryję jak szalony. Mam nadzieję, że teraz się w końcu uda. Na koniec dnia przyjdziemy po wszystkich już skończonych pracach, które nas czekają i sprawdzimy efekt moich polowań. Nie?
Też was witam.
Właź tam, kreciku, do dziurki. Święta minęły i wracamy do codzienności, do codziennej rzeczywistości i w pierwszej kolejności trzeba przeczyścić komin. <laughs> Praca bardzo interesująca, ale no jest taka temperatura, jaka jest. Mamy cały czas na plusie. E, mało się, znaczy mała siła spalania jest i dosyć szybko komin niestety zarasta. O, czekaj, bo mi to, to jakoś wy... Dobra, już wiem jak.
Co ci tam znowu na przeszkodzie stoi?
<laughs> Nic mi nie stoi na przeszkodzie, tylko nie wiedziałam, w którą stronę mam kręcić.
No to jak to, ale ty nie wiesz jak kręcić.
Nie, wyszłam z wprawy ostatnio. A krecik właśnie <laughs> wyłazi z dziurki.
A już myślałem, że mnie widać, że będzie.
A jednak cię widać. I co, dużo było tego?
Było.
Było. To jednak dobrze kręciłam, co?
Było. Jak zawsze dobrze.
Koty wyległy na podwórko. Mąż też się kręci. Roboty takiej brudnej dzisiaj jest dużo, gdzie człowiek...
Się czasem przebrać w czyściejsze ciuchy.
Tak, no teraz możesz się przebrać w czyściejsze ciuchy. No niestety, na wsi, w gospodarstwie tak jest, że przebieramy się kilka razy dziennie. Jak się idzie do bydła, czy do takiej brudnej roboty, jak czyszczenie komina, wywalanie gnojów, to nakłada się najgorsze ciuchy, jakie są, bo zawsze gdzieś ogwóźdź się zahaczy, to się sadzą y, usmoli. No i zakładanie nowych, takich czystych ciuchów jest bezsensowne. Edziu dalej robi świeczki, a ja idę na swoje właściwe stanowisko.
Tak jest.
Czyli, chili, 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 gnój. Dzisiaj dzień brudnej roboty. Zaczęliśmy od nakarmienia zwierząt, posprzątania, wyczyszczenia komina. Teraz czas na gnój. I tutaj to sama sytuacja. Wybierany, wybieramy w danym dniu kolejność prac. Jeszcze mi się jęzor po świętach plącze, nawet on nie przywykł do codzienności. Wybieramy kolejność prac, które są pilniejsze. Piec, bo trzeba podpalić. Komina nie czyścimy jak się pali, bo się tego nie robi. Jest za gorący wtedy. No i najpierw jest oczywiście nakarmienie zwierząt, a później takie prace, które można sobie w czasie, w ciągu dnia odłożyć. Gnój! Szanowne panie, proszę o opuszczenie tego lokalu chwilowo, gdyż będzie to grozić konfliktem z moją osobą. Haś, uciekać. Mamy jeszcze dynię, dajemy im i zostają tylko skorupki, które trafią na naszą pryzmę obornikową. Już o tym też mówiłam. Wszystkie takie resztki trafiają na pryzmę, a potem na nasze pola. W tym pomieszczeniu kiedyś, jak rodzice jeszcze gospodarzyli, były krowy dojne i one po obydwu stronach stały. Później jak żeśmy zlikwidowali już ze względu na Edzia chorobę stado bydła, to to pomieszczenie zostało bezużyteczne i zrobiliśmy kurnik z wybiegiem tam na zewnątrz, żeby miały świeże powietrze, piach. Wybieliliśmy w zasadzie, wiecie co, koryt nie likwidowaliśmy, nie zrobiliśmy tutaj takich typowych gniazd. Kura jest ptakiem i najlepiej niesie się w miejscach nie takich, jakich my byśmy chcieli. W ukryciu, w jakichś chaszczach. I tak żeśmy zrobili tak w połowie, powiedzmy, warunki zbliżone do naturalnych, jakieś deski pozastawiane i właśnie tam, gdzie jest zasłonięte, zagrodzone, tam najlepiej się niosą w tym ukryciu. Typowe zachowanie ptaków, samic, chować się przed niebezpieczeństwem. Bielimy raz do roku, jesienią przeważnie, żeby odkazić, no i żeby trochę wyglądu nabrało. W tym roku też było jesienią bielone, w taką wczesną, właściwie późnym latem, wczesną jesienią.
Też czekaliśmy, bo można było wybielić prędzej, ale tutaj są gniazda jaskółek. Jaskółek nigdy nie tępimy, nie niszczymy, nie usuwamy gniazdek i tego robić nie będziemy. No i tak czekaliśmy, aż ostatni lęk wyjdzie, żeby móc tutaj to pobielić, doprowadzić do porządku. Jaskółki jeszcze są, jeszcze nie odleciały i przed chwilką też i one tutaj były, bo no gdzie młoda poleci? Idzie do gniazda na noc. No ale teraz jak żeśmy zaczęli tutaj hałasować, usuwać wszystkie te deski, które stoją po bokach, to i jaskółki uciekły. Miałam gościa, to i wybielił. Poszło szybko, dosyć sprawnie. Pobieliliśmy wszystkie pomieszczenia. Tam, gdzie teraz jest bydło i w obydwu pomieszczeniach kur. A w przyszłym roku na jesień będzie ponowne bielenie. No bo wiadomo, jak to jest w gospodarstwie. Wybieli się, wysprząta się, a kolejnego roku dalej ofajdolone to wszystko jest. Tak wygląda praca ze zwierzętami. Nie ma idealnie tak, jakbyśmy chcieli. Zawsze jest brudno, zawsze trzeba z tym brudem walczyć. Ale taki jest urok wsi, taki jest urok e, rolnictwa, gdzie są zwierzęta. Gnój, gnój i gnój. Spod kur kurzeńca wywalamy raz w tygodniu. Nie trzymamy ich na głębokiej ściółce z tego względu, że rozwijają się choroby. One robią, siedzą na grzędach, odchody spadają w dół, po tych odchodach chodzą, yy, dziobią i trzeba raz w tygodniu sprzątać. A teraz przy świętach chyba jakąś kumulację miały. Właśnie zahaczyłam się i rozdarłam sobie bluzę, która jeszcze nie do końca była stara. To, o czym mówiłam, a gnój trafia na pryzmę. Gnój dla bardziej takich wrażliwych osób obornik. Ale to jest gnój! Kiedyś mówiło się gnój, obornik dopiero wszedł termin później. Zawsze jak pamiętam, byłam dzieckiem, to mama czy babcia mówiła, idź wywal gnój.
I co, dużo ci jeszcze zostało?
Pościelić.
Aha, bo ja już mam koniec.
A ty już pościeliłaś?
Mam już koniec.
Pościeliłaś?
Pościeliłam.
To ja idę jeszcze pościelę.
A, witam wszystkich, bo...
No babulinka, uciekaj. Niektóre kury to już prawdziwe weteranki. Mają kilka lat. U nas dożywają do ostatniego swojego dnia. Nie likwidujemy starych kur i dlatego niektóre są już takie wyskubane gołodupki. To są najstarsze kury. Kiedyś obrączkowałam. Zaczęłam od obrączek niebieskich i to było ponad trzy lata temu. I te takie właśnie łyse, gołe chodzą z niebieskimi obrączkami. Drugie były z żółtymi obrączkami. Ale powiem wam, że te obrączki, no być może ja kupiłam jakieś takie felerne, bo odpadały im z nóżek, gubiły się i nie do końca u mnie się metoda obrączkowania kur sprawdziła. Ale widzę, że tych z niebieskimi chodzi jeszcze dosyć dużo. Prawdziwe weteranki. Jak tam jesteś, to otwórz mi drzwi,
Otwiera.
bo mi wylezą.
A ty nie wyganiasz ich, jak wywalasz?
Nie, a ty co, wyganiasz?
A ja wyganiam.
A ja z nimi jestem na zasadzie przekazu myśli, telepatycznie. Wchodzę i one wiedzą, co ja myślę i uciekają. Jest dosyć dużo zapytań od was, czy świeczki jeszcze są, czy będą, jakie są. I przede wszystkim zapytujecie o gromnice. Są cały czas, Edziu odlewa, teraz jest więcej czasu, temperatura jest taka, że można te świece zalewać, bardzo ładnie stygną, ściągają się i świeczki nalewa cały czas. Figurki Matki Boskiej z dzieciątkiem na ręku również są, bo też o nie jest dużo zapytań. Wszystkie świeczki, które były w grudniu, są i teraz. Dodatkowo kupiliśmy nową formę, taki walec z liściem paproci, duży walec miodu i coś takiego, też walec. Typowe do palenia świece, są one dużo, dużo większe jak te malutkie. No i gromnice. Gromnice również są. Także odpowiadam na pytanie, świeczki, gromnice są.
W pogodzie przez dwie godziny nic się nie zmieniło, dalej pochmurno, ponuro, poza tym, że dołączył taki dosyć przeszywający wiatr. Chyba niesie zmiany i przyjdzie ta prognozowana zima. No zobaczymy, jak to będzie wyglądać. My nadal walczymy z ównianą robotą. Z tym tylko, że teraz do pucowania <laughs> będzie dodatkowo ciągnik, bo trzeba będzie go po tej pracy koniecznie umyć, żeby on tak nie stał, nie zasychało to, bo będzie bardzo szybko dochodziło do korozji. E, krowy, które chodzą cały sezon, już od kilku tygodni stoją na oborze, w suchym, w ciepłym. No i z racji tego, że cały czas, praktycznie każdy dzień jest jakiś opad. Raz jest to bardzo delikatna mrzawka, raz taki rzęsisty deszczyk. Obornik solidnie się napił. Bardzo ładnie zaczął przegniwać. On już leży tu kilka miesięcy, no i teraz koniecznością jest podgarnąć go na pryzmę, na kupę, dlatego żeby te takie części materii suchej, nieprzegnitej przerzucić na spód i przykryć je materią bardziej błotnistą, przegnitą. Będzie on leżał do samej wiosny, więc jeszcze kilka miesięcy. Bardzo ładnie przegnije jeszcze teraz, jak przyszedłby na to śnieg, okryje, ładnie będą zachodziły procesy takiego gnicia kompostowego i później na wiosnę pójdzie on pod kartofle i będzie to najcenniejszy nawóz na świecie, jaki tylko może być. Koty w piwnicy mają zrobione koło baniaka, bo tam jest cieplutko, wyłożoną taką starą kołdrę i śpią. Jak jest zimno, to siedzą w piwnicy i się grzeją. Zwłaszcza Donald. Najpierw siano ładował do stodoły, zwoził z łąk, układał w kominy, teraz wyciąga Kładzie na przyczepę i wywozi. Sianko pójdzie dla kucyków i koni. W stodole mamy poskładane siano wysokiej klasy, bardzo dobrej jakości, delikatniutkie, zebrane na pogodzie. Zresztą wszystko siano żeśmy zebrali na pogodzie, bo w tym roku akuratnie co jak co, ale pogoda na siano była wymarzona, idealna, zero deszczu. Ale na polach pod flizem mamy złożone siano bardziej twardawe, też dobre, ale konie są delikatne, wybredne i jeżeli idzie o siano, muszą mieć wysokiej jakości. I tak jak już zwoził z łąk, to segregował to siano. To dla koni przeznaczone, dla kucyków pierwszej ekstraklasy układaliśmy, układał w stodole, a to bardziej twarde na polu pod flizem. Czekaj, pójdę od tyłu. Ta kobieta już dzwoniła.
Dzwoniła?
No, ale jakieś, ja wiem, dwadzieścia minut temu.
I co?
No pytała się, czy już jedziesz. Ja mówię, że dopiero ładujesz, nie? No, czy zdąży wypić kawę, czy ma się już zwijać. Ja mówię, że jeszcze zdąży, że jak będziesz wyjeżdżał, to zadzwonisz do niej. Bo ona mówi, że jej tam do koni przyjechać pięć minut, nie? Ja mówię, a tobie czterdzieści.
Jeszcze tu zaczniemy.
Okej. Okay. Jeszcze troszkę. Okej. Tylko trzeba sprawdzić, czy kotów nie ma na sianie. Tak jak ostatnio. Nie ma. Dzisiaj pouciekały. Ostatnio koty by pojechały na sianie. Było ganianie kotów. Konie wymagają bardzo dużej wiedzy, takiego żywienia nie jak krowa, całkiem innego, bardziej wyszukanego. No i siano, tak jak mówiłam, musi być delikatne, E, nieprzemoczone deszczem, z pogody zebrane. Tamto w stogu mamy z drugiego pokosu, bo tutaj też jest ważne, żeby ono nie było za świeże. Koń nie powinien dostawać świeżego siana, tylko takie już odleżane, odparowane. No i to w stodole jest z pierwszego pokosu odparowane, tamto w stogu z drugiego. Więc no to jest wyższej jakości, jak tamto na chwilę obecną. No kochani, chwila prawdy. Mam wiadro, wzięłam. No tak profilaktycznie, że jeżeli się złapał, żebym miała go do czego wyrzucić. Nie ma narytych świeżych kopców, także może siedzi już złapany w rurce. Zobaczymy. Ale bym się cieszyła. Jest czy nie ma? Oby był, oby był. Zaraz, bo nie ma. Kurczę, a już się cieszyłam. Ale ziemia jest nar- naryta, to był tutaj dziad jeden. Nie ma. Nie ma. Zostawiamy od nowa. Dobrze Edek powiedział, że bardziej ja ten ogródek zryję jak ten kret. Kreta jeszcze nie złapaliśmy, ale złapiemy dziada i wywiozę go kupę kilometrów od wsi, co by nie śniło mu się wrócić w nasze strony, tam do środku lasu i niech sobie ryje do woli, a nas omija szerokim łukiem. Pracy, jak widzieliście, nadal jest dosyć dużo, bo tak często pytacie się, czy jest już lżej, czy tych prac jest zdecydowanie mniej. Powiem tak, w gospodarstwie wielokierunkowym i tam, gdzie są zwierzęta, nie ma przerwy w pracach. Te prace są cały czas, bo zwierzęta trzeba nakarmić, obrządzić, przygotować paszę, posprzątać. W zimie w rolnictwie robi się wszelkiego rodzaju prace remontowe, naprawcze.
Takie planowania do przyszłego sezonu, przygotowywanie się, bo to nie jest tylko tak, wychodzimy w pole, siejemy i gotowe. Trzeba podoglądać wszystko, posprawdzać stan maszyn, niejednokrotnie zreperować, zakonserwować. Także prac jest dużo. My mamy też pszczoły, więc już idzie zbijanie ramek, zaraz będzie zakładanie drucików, naklejanie węzy, jakieś podkarmiaczki trzeba zrobić, coś zreperować, bo tu mysz przegryzła, tam coś się zepsuło. Prac jest naprawdę dużo, ale jest zdecydowanie lżej. Zima charakteryzuje się tym, że ma krótki dzień, noc zapada dosyć szybko, no a po nocy nie będziemy jak te marki łazić po podwórku, no bo po co? Niepotrzebnie gdzieś tam się obijać od kąta do kąta. Także no, wcześniej przychodzimy do domu, możemy odpocząć. Jest taki moment teraz, że mogę zrobić sobie kubek ciepłej herbaty, okryć się kocykiem i poczytać jakąś książkę, czy obejrzeć film dokumentalny, trochę się pouczyć. Na to teraz mam zdecydowanie czas, bo w sezonie niestety tego czasu nie mam. Sezon poprzedni był bardzo ciężki. Za dużo wzięłam chyba sobie na swoje barki, no i później, żeby temu podołać, to trzeba było orać, a nie pracować. Także no też jakieś takie przemyślenia dla mnie, żeby w tym roku zrobić to bardziej z rozsądkiem, przekalkulować sobie z przysłowiowym ołówkiem w ręku, czy podołam, czy dam radę, tak żeby mieć też ewentualnie możliwość złapania oddechu, bo niestety w zeszłym roku takiej możliwości nie miałam. No i trzeba troszeczkę to jakoś tak wszystko podogrywać, żeby w tym roku no nie było tak bardzo, aż drastycznie ciężko. A co on przyniesie, to zobaczymy. Na razie to jest wielka niewiadoma, jesteśmy na starcie. No i życzę, żeby ten start doprowadził nas wszystkich do mety, żeby było jak najmniej potknięć, jak najmniej takich chwil krytycznych, gdzie już wydaje nam się, że nie mamy tych sił. Życzę Wam uśmiechu na co dzień, bo uśmiech daje taką pozytywną energię, która z kolei wyzwala w nas siły do działania. I Mimo to, że za oknem jest szaro, buro, ponuro, teraz do tego jeszcze zimno, cieszyć się tym, bo to też jest dla naszego zdrowia. Taka temperatura yy, wpływa korzystnie też na nas, zabija zarazki. No i jest potrzebna prawdziwa zima z prawdziwym mrozem. Kiedyś były prawdziwe zimy, ludzie tak nie chorowali, no a dzisiaj tych mrozów nie było poprzednie lata, no i społeczeństwo takie trochę herlawe się robi. Także wszystko ma swój czas, wszystko trzeba przyjąć godnie na klatę i iść dalej do przodu. No i tego Wam, kochani, życzę. Idźcie do przodu z taką radością, z zadowoleniem i z wiarą, że jednak podołamy i w tym roku nie poddamy się. <laughs> Do następnego.